Cześć, witajcie na kanale Jaxon Fishing Team. Holo Select to nasza dopracowana seria woblerów, która została zaprojektowana i wykonana w Polsce. W tej serii znajdziemy woblery do różnych technik i zastosowań. W tym odcinku przyjrzymy się woblerom do łowienia w twitchingu. Ale czym w ogóle jest ten twitching? Twitching, tak mówiąc w skrócie, jest to technika łowienia na woblery, która polega na podszarpywaniu naszej przynęty i robienie krótkich pauz. Ta technika świetnie spisuje się w trakcie łowienia sporych okoni, pstrągów, a także sandaczy, szczupaków i boleni. W naszej ofercie flagowym modelem woblera do łowienia na twitching jest Alba Twitch. Dwa rozmiary siedem i pół oraz dziewięć centymetrów przy wadze osiem oraz jedenaście gramów i w ofercie znajdziemy również jedenaście skutecznych kolorów. Odpowiednie wyważenie tych woblerów sprawiło, że możemy wykonywać dalekie rzuty. Krótki ster oraz konstrukcja sprawiły, że ta przynęta podczas podszarpywania ucieka na boki i zachowuje się jak ranna rybka, a w trakcie pauzy zastyga i prowokuje drapieżniki do ataku. Woblery Alba Twitch spiszą się świetnie podczas łowienia dużych okoni, szczupaków, sandaczy oraz boleni. Kolejne dwa modele to nasza nowość na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, czyli Manga oraz Manga D R. Te modele to mniejsze konstrukcje, bo tylko pięciocentymetrowe, które polecamy do łowienia pstrągów i okoni. Manga to krótki ster i korpus, który przypomina narybek. Świetnie spisze się w trakcie łowienia w płytkich rzekach, gdzie swoim zachowaniem będzie prowokował drapieżniki do ataku. Manga D R różni się użytym typem steru. Tutaj mamy ster głęboko schodzący, który pozwoli osiągnąć temu woblerowi zdecydowanie większe głębokości niż poprzedni model. Manga D R świetnie sprawdzi się podczas obławiania głębszych dołków, pstrągowych burt oraz w trakcie łowienia okoni w toni w jeziorach. dziesięć kolorów tych woblerów pozwoli nam wybrać wersję idealną do panujących warunków w danym momencie. Wszystkie woblery Alba oraz Manga spiszą się nie tylko w twitchingu, ale również przy klasycznym zwijaniu. Twitching jest naprawdę skuteczną techniką. Pozwala sprowokować drapieżnika w inny sposób i dobrać się do ryb, które nie reagowały na wcześniej podawane gumy czy blachy. Przetestuj na swoim łowisku woblery Alba oraz Manga, pochwal się efektami w komentarzu, zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.